Na stronie grobonetu prowadzonego przez Suwalskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej jest długa, licząca niemal 300 pozycji, lista tzw. nieopłaconych grobów. Zgodnie z obowiązującymi w Suwałkach zasadami, co 20 lat trzeba opłacać takie miejsca pochówku. Tymczasem sądy, rozpatrując skargi obywateli, m.in. z Olsztyna, orzekają jednoznacznie. Administratorzy cmentarzy mają prawo pobierać opłaty, ale tylko za pochówek. Takie orzeczenia zapadają już w wojewódzkich sądach administracyjnych, ale też dwa wydał Naczelny Sąd Administracyjny. Co to oznacza? Że sądy nie znajdują podstaw prawnych, na mocy których samorządy każą płacić za korzystanie z nekropolii inne niż pochowanie zwłok. Jak podaje portal Infor, jeżeli w danym mieście lub gminie nadal obowiązuje uchwała samorządu, która ustanawia takie opłaty, wydane orzeczenia mogą stanowić inspirację do zaskarżenia takiej uchwały do sądu administracyjnego celem jej unieważnienia i zakończenia w danym mieście lub gminie procederu nielegalnego poboru opłat przez cmentarze komunalne. Suwalski cmentarz komunalny ma swój cennik uchwalony przez miejscowy samorząd. Wynika z niego, że za prawo zachowania grobu należy płacić. Świadczy o tym także lista nieopłaconych nagrobków. Czy suwalski samorząd powinien pochylić się nad uchwalonym w czerwcu 2024 roku cmentarnym cennikiem? Z sądowych orzeczeń wynika, że tak. Inną drogą do uporządkowania tej sprawy jest zaskarżenie miejskiej uchwały do sądu administracyjnego. W przypadku wysoce prawdopodobnej wygranej dodatkowo pobierane opłaty zniknęłyby, podobnie jak lista niby dłużników.